Jaderix. Finał sezonu X. Dzisiaj porobimy trochę zadań, bo są nowe zadania. Na przykład jest Gotyk. Jest burzościgacze. Są. Co ja dzisiaj wbiłem Voyagera. Więc no. Teraz to zrobimy, nie? Dobra. <clears throat> Wpierw może zrobimy zadanie przy różnych teleskopach. Z czego nawet nie wiem, gdzie jaki jest, ale spróbuję to zrobić. Bo chyba trochę wiem. Chyba. Więc okej. W stopniu 90. Jest spoko. W ogóle czemu ja używam tego? A, chciałem sobie przypomnieć stare czasy. To też są stare czasy. Ojej, ojej. Ale bardziej są tamte stare. Normalna muzyka mi się tak kojarzy. W ogóle to jest w ogóle moje życie chyba się zatrzymało na piątym sezonie. To był dla mnie najlepszy sezon, jaki mógł być. Karnet był ładny. No, działo się rzeczy z kostką. Pustynna mapa została dodana. Ja zacząłem zaczynać dopiero grać tą grę. Więc, no, dla mnie to jest wow. Po prostu wow. Tę końcówkę to ja chyba wiem, gdzie jest. W ogóle wiem, gdzie, wiem już się skapnąłem, gdzie są te trzy te. Więc no. W ogóle to jest skin z trzeciego sezonu. Why? W ogóle, <laughs> znowu w ogóle, i co ja mam to w ogóle. Po prostu, w ogóle, dobra. Jakby to powiedzieć.
Przepraszam. Okej, już wiem. O, tak to mogę powiedzieć. Już wiem, gdzie są te wszystkie tutaj rzeczy. Czyli na pewno jedna jest... O, już nie wiem. Okej. Dobra, już wiem. W ogóle wow, wyrwa się z tego wała. Tutaj jest gdzieś. Gdzie jest ten wielki cykel, czy nie wyrwa? O, ja już ten mam skoczyć, dobra. W ogóle ten, to co robi wyrwę, to się otwarło i ja nie wiem, jak to ma wyglądać, bo z jednej strony to robi wyrwę, a z drugiej strony to już jest wyrwa, więc według mnie tu nie powinno być w ogóle wyrwy. O, jest. Według mnie to powinno być tak, że tutaj się popsuje i po prostu, albo nie wiem już. Szczerze. Dobra. Tu gdzieś chyba zawsze był lód. Z tego co pamiętam. Jest. Pistolecik. Zawsze się przyda. Siema Mirex. Dobra, kolejny to chyba powinno być tu. I na srogim. Dobra, gdzie to jest? To jest tutaj. W ogóle nie jestem rozgrzany i nie grałem długo dzisiaj. Bo... No. Tylko ty mnie oglądasz. I git. Ale mało co kiedy ktoś mnie ogląda, więc... Więc chociaż jedna osoba. O kurde. Jakby to by był teleskop. No proszę was. W ogóle na rano nikt nie poleciał. Dziwne. Dobra, już to widzę. What the... Słyszeliście to?
No to nice. Abyś sobie tą gildię rozbudował. Ale przynajmniej to nie jest 13 osób, a nie jest jakieś 50. W ogóle dlaczego tu jest duże krzesło? Auto w ogóle jest na dachu, no. Pam, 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 o. Pam, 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 pam. Ja mam gdzieś broń, ja mam najbardziej jestem skupiony na tym. Ile mam lat? A tego na razie to ja nie powiem. Jak będzie 100 subskrypcji, to będę mówił. Special. Kurde, czyli inaczej Q&A. I proszę, dajcie mi teleskop. Nie, no już myślałem, że widziałem teleskop. Uff, dobra, przynajmniej jest pompa. Mnie wyrzuca, co ja robię? Kurde. Wytyfy. Ja mam rakietnicę w ręku i biegam. Dobra, teraz powinno być git. Coś to tylko patrzę na skiny. Do broni. Tu ktoś się budował. Jest. Jest, jest, jest. Dobra. Czyli tutaj powinien być i niby ma być na... No, nie, gada... Jakby ktoś oglądał powtórkę z live'a, to gadałem. A tak to gadam do siebie. Do ciebie. No. Szczerze to powtórek z live'a też nic nie oglądałem. Nie wiem. Nieważne. W ogóle 29 osób, ja tylko szukam tych teleskopów. Jest! Dobra, jest, zrobiłem zadanie. Dziękuję bardzo. Fajnie, że w ogóle dodali trolki, bo łatwiej to zrobić wszystko. Okej. Czy mi wyleciał Scar? Czy jakaś rewolwer? Dobra.
I jak ja bym zrobił przypadkowo wina. To by było złe. Przynajmniej by było udokumentowane. Nie. Jak to się <laughs> wymawia? Udokumentowane. O, dobra. Dobra, kolejne zadanie to jest idź do burzy. Znaczy do burzy, do strefy. Wziąłbym bandaże. To tylko zmarnuje mój czas, ale okej. Tu jest trolka. No to fajnie. <clears throat> No i wyszedł. Wyszedł. Najgorzej. I znowu jest pusto na live'ie. Ale lubię gadać sam do siebie. Już to widzę. Tu kiedyś były deski, nie? Czy nie? Nie kiedyś, tylko zawsze. Niebieskie coś mnie otacza. <laughs> No to fajnie. Fajnie. Super. Kurde. Przynajmniej jestem przeszemranych, a już tu się kończy. I przetrwam jedną falę. Nice. Mogę grać arenę i to robić. Czemu jak ja w ogóle tu zawsze gram? Ej, miała być strefa się nie kończyć na tym, na wykrzywionym. No, serio? Patrzyłem na... Co? Ale lul. Co za gość. Tylko bym go trochę dojechał, to już by umarł. Ale okej. Jedna strefa przynajmniej zrobiona. I w ogóle nie mam lagów, ale dziwne. Zawsze miałem lagi, jak robiłem live'a. 10 gwiazdek. Spoceniec. <clears throat> Ale ta muzyczka jest spoko. W ogóle mogę wam nawet pokazać, jakie mam wszystkie motki. To pierwsza to jest taka. Dynamiczne oznakowanie.
Kolejne to jest łamanie z karku. Jedna chyba według mnie, to jest chyba nawet najlepsza emotka w tym sezonie. Ta muzyka jest spoko. To jest Boogie Down, to jest za 2L. Jazda na kucyku. To jest za ratowanie. Kołysanko za 502 dolców. To w ogóle moja pierwsza emotka. Kompa mam. Ale na nim Fortnite'a słabo i w ogóle słabo, bo pierwsze to się odpala 2 godziny. Znaczy okej, odpalać to odpala, ale bym musiał wszystkie przedłużać, przenosić itp. Więc no teraz nie pogram, mogę jedynie co to na PS-ie. Ui. Jaką przez tą maskę puszcza bańki? Co jest? Co jest za ten? W którym to było sezonie? A, to było w siódmym chyba. Bo w ósmym? Bo w szóstym. Co ty? A czemu? Okej. Czemu ten odpływa ta Voyager? Ta jego bluzka. Co się dzieje? O, to jest najlepsze, nie? <laughs> To jest spoko. Burgerki górą. Dobra, jeszcze to. A to była chyba jedna z lepszych emotek za 200 fałdolców. Jest spoko.
Dobra, co teraz zrobić? A, mam nowe zadanie, chyba. Ukończ... Aha, nie mam, dobra. No to i tak spoko. Ukończ czasówkę na wschód od przyjemnego parku, na południowy zachód od słonych strzechów. Okej, chyba wiem. I tutaj już odpalę naparzankę. Przy okazji zrobię zadanie zadaj obrażenia przeciwnikom w jednym meczu. Potem odpalę arenę i kolejne zadanie i nie wiem, czy jak, może zrobię prestiże, to też nie wiem. Bo będę szedł jeść. Bo jedyne co jadłem to mięso dzisiaj. Szczególnie to w szkole, więc dość dawno. Okej. Gdzie on jest? A. Ta próba czasowa była chyba gdzieś tutaj. Tylko że gdzie? Dobra. Gdzieś na przyjemnym jeszcze była. A jestem blisko przyjemnego. Tutaj, nie? Tu gdzieś, gdzie są te. Tak. Przy tych deskach. Czekaj, wpierw ocenię te deski. Przynajmniej będę miał deskę. I zobaczę, czy to było źle. Co jest? Myślałem, że jakiś event jest. Okej. Ale raczej wszyscy polecieli na tę próbę czasową tutaj. Ale przynajmniej mam deskę. Dobrze, że tu poleciałem. Bo raczej za mało będzie desek, a ludzi tam jest ponad dwie.
Więc cieszą się. Gdzieś jeszcze przy słońcu. Słuchajcie, południowy wschód, północ, zachód, południe. A dobra, nie chce mi się. Gdzie to jest? Aha, tu, wieku, ja tego nie widziałem. Gdzie to jest? O. Jest. Okej. W ogóle fajna muzyczka. Jakby to był jakiś pikselowy deathrun. <laughs> Nie, raczej nie chcę robić. Only Sniperka Challenge. O, dobra. Co ja jeszcze miałem? Aha, te przetrwaj burzę. Srogi szczyt. Załamka. Patka. Jego mi się wydawało, że był na początek sezonu jakiś event z meteorytami, a to był robot. Ojejku, pamiętam 9. sezon, jak zalew był taki nudny. Dalej jest nudny, tylko że ma kulkę. <laughs> No ej, to w sumie racja. Dalej jest nudny, tylko że ma kulkę. O, jest kula. I też myślę nad zakupem Simsów. Tylko nie czas na tako. Fajnie, że takosy są dobre, ale nie chcę czas na tako. Nie zmuszajcie mnie. Człowieki. Tum, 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 tum. Wszedłem do łazienki i nagle taki dziwny dźwięk był.
Co ja robię? 6 HP. Szybka snajperka pomaga. Co jest? Aha, to robot. No i jest pompa. Starczy mi taka. Okej, zrobię tak, tak i tak. Jest git majonez. I majonez, kur. Jeszcze piwerko muszę wylać pod siebie. Ale nie muszę. Dobra. Muszę. Czas na tako. Co tak szybko? To ludzie. Ko, Maciej. Ko. Maciej. Co tu się dzieje? Gościu, no. Musiałem jakoś zejść. Ale nie zszedłem. Dobra. Ten, no nie, będę zlatywał 2 godziny. Dun, dun, dun. Tu mam minigana. Where he is? Where you are? Guy? Okej, uciekł. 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 Dobra, ale przynajmniej jeden zabity. Ile, czy mi się zaliczyły te obrażenia? Jak to spoko.
Co to było? Aha, strzelba portala. A. Dobra, to ja się tam nie zbliżam. Proszę, co oni zrobią z tymi robotami w 11 sezonie? No i nic. Gdzie jest ten? Okej. Mi nie zależy na zabijaniu typów, mi zależy na zadaniu im obrażeń. A ja mówię wam, słabo dzisiaj ze mną i z Fortnite'em. Bo ja tak zrobię wina, to potem jestem przez 15 dni słaby. Bo na jakimś skinie jestem słaby. Serio. Serio, musiał iść do przodu wtedy, kiedy ja ten... <laughs> Ej, to wyglądało, jak ja bym go zabił swojego. Czy mi się zaliczyło to zadanie? It's not a Bugatti. Ten chuj... Dobra. Wyjdę i ciekawe, czy już będę miał to zrobione. Czekajcie. Teraz zrobiłem próbę czasową tylko. Dobra. Nie wiem, ale... W ogóle, wow, odebrałem dzisiaj Voyagera i jeszcze odbiorę jego plecak. Tak samo będzie za tydzień. Chyba. O! Dobra, odbieram. I biorę. To jest spoko. No i gotyk. 85? Przetrwaj fazy burzy. Dobra, to sobie jutro zrobię. A teraz chcę zakończyć live'a tą piosenką. Więc... Czekajcie. Dobra. To więc, no, dobranoc. Dobranoc.